Ja dzisiaj biorę królika złości.
Jak królika złościł, czekaj.
No zobacz, jakiego królikacza mam, zobacz, gdzie ty jesteś? A ja cię nie widzę, chwila.
Hi, napiszę. Jestem obok ciebie.
Gdzie jesteś obok?
<laughs>
A, tu jesteś tym twitchowskim królikiem, znaczy kotem.
Tak, to ja.
Widać, kto siedzi i spędza 12 godzin na Twitchu, żeby dostać jednego skina, ale nie będę tutaj...
<laughs> Przecież mówiłem, że będę kurde go polować.
Nic nie będę mówił w tym temacie.
No. Ja chciałem tego kociaka. Teraz naprzód!
<laughs> Lecimy, lecimy. O kurde! A! O nie! Dobra, ja prawie dostałem.
Naprzód!
Dobra, dostałem. Ej, no wyrzucili! Maciek, wyrzucili mnie.
A!
O!
A, bierz tą crossbow, crossbow bierz, crossbow bierz!
Zostałem wyrzucony na samym starcie, come on! Maciek, dawaj, graj o nas!
A!
Czy ja nie mogę ciebie śledzić, ty?
Nie, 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 wypadłem!
<laughs> Widziałem to, jak wyleciałeś.
Ja nie wiem, czy ja czymś dostałem, czy ja po prostu wyleciałem, nie?
O Boże. Mi się wydaje, że my po prostu gramy z takimi kolesiami, którzy...
To jest Team Deathmatch czy Deathmatch?
O nie, nie, nie! Ja jestem najgorszy, ty, ja jestem najgorszy, ja nie potrafię, ty. Dawaj, strzel go!
Piu, piu, piu!
O, dawaj!
Garfield!
<laughs> Strzel go, strzel go, traf, traf go, traf go!
Garfield wyleciał!
Jeszcze, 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 jeszcze.
Kto mnie bananami rzuca?
Weź tego, weź tą walnij!
Ja nie jestem małpą! Nie jestem małpą!
Walnij ją ty, ich tym, tą do tenisa. Do tenisa ich walnij. <laughs>
Nie! Ła! Dostałem jakimś przysmaczkiem.
Idzie, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie cię wywalić, idzie wywalić, uważaj!
O nie! Goryczy...
Walnij go łbem, łbem go! Dobrze, wywal go, wywal go, wywal go, za mapę! No co ty robisz, człowieku? Z kim ty... Nie! <laughs> Coś ty zrobił!
Jak on mnie złapał w ogóle? Co jest?
Coś ty... Z wszystkich możliwych opcji, które miałeś, naprawdę sam się wywaliłeś za mapę? <laughs>
Ja sam się wywaliłem? Przecież to on mnie wywalił.
A u mnie wyglądało, jakbyś chciał go podnieść i nagle wystrzelił się w kosmos.
Nie, ja chciałem podnieść, a on mnie trzymał i mnie wyrzucił po prostu.
Mnie się nie pytaj, bo ja na przykład na samym starcie dostałem.
O, przeżyłem, przeżyłem, a nie przeżyłem, pomóż mi, daj mi wstać. Lizaka, lizaka chcę tylko. Dobra.
O kurde.
Królik ma zamrażalka! No nie.
Ta.
Wypadłem.
A! Zamrozili mnie! Nie, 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 co? Aha.
<laughs> No właśnie, no właśnie.
Jedną osobę wywaliłem, ale to chyba niewiele zmieniło, szczerze mówiąc.
Ogarniesz się? <laughs>
O, no nie, no jaka jest na to szansa, że dostałem od razu bata na... No nie!
A, królik! Królik! Nie!
Jaka jest szansa, że ja na początku każdej rundy zostaję zrzucony albo spadam sam?
Szmik! Nie wiem, ale weź ich ode mnie! Weź ich ode mnie! Nie! Nie! Nie!
Jezu. Weź, o, mogłeś tą łopatę wziąć. Dobra, zostaw ich, niech się tłuką tam.
No właśnie wziął rekin. Dobra.
Uważaj, może do ciebie chcieć iść. Idzie do ciebie, idzie do ciebie, uważaj, uważaj, uważaj!
Nie! Nie!
Uważaj, bo ci...
Nie!
Skocz na niego, czy coś.
Nie! Nie!
Czy przeskakuj. Łbem go, łbem go, łbem go, jak jest blisko! Dobrze, wyrzucaj go, wyrzucaj go! Zrzuć go! Zrzuciłeś go?
Idź! O, jest!
Dobrze! Dobrze, Maciek!
Wyleciał! Wyleciał!
Nice!
Wyleciał! O, unicorn, unicorn!
Oni, dobra, oni się biją między sobą, oni się biją między sobą.
A...
O nie, uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, niech się biją, niech się biją, niech się biją, niech się biją.
Bierz rakietkę, bierz rakietkę, bierz rakietkę.
Ja trochę tego.
Uważaj, uważaj, idzie do siebie.
Nie!
Poczekaj. Na dobry moment, na dobry... A, <laughs> nie!
No nie!
Mać! Nie! O, no i koniec.
Oj, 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 wyrzucił go.
No i koniec.
O, samolot się zamraża już, jak dłużej się zostaje, zobacz, widzisz?
No, no.
Dobra, musimy dać radę, damy radę.
No ja się cały czas respię przy tych samych dwóch koleś. Dobra, ja idę stąd, od razu na starcie.
<laughs> Królik!
Dawaj, dawaj, bijemy ich.
Nie, nie, czekaj!
No nie, ja znowu... Maciek, Maciek, pomóż mi!
To ty! Nie, to dwóch na jednego!
Maciek!
Panda łysego! Dwóch na jednego!
Dobra.
Zaczepił mnie, pomóż mi, pomóż mi! Dobra, uwolniłem się! Wyciągnij mi to z tyłka, <laughs> proszę cię! Wyciągnij mnie to z tyłka! Wyciągnij mnie to z tyłka! Ała, dostałem!
No nie, dostałem, dostałem rykoszetem!
Nie, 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 nie! Królik, wstań!
Bomba, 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 bomba!
Nie! <laughs> To ty!
Kumbaya! Cześć, Maciek.
Cześć, Krystian!
To my.
<laughs> Dobra. Niech moc będzie z tobą!
Dobra, oni tam mają tego, oni tam mają tego.
Koła! Pomóż mi!
Nie!
Wypadłem.
Nie.
Ajajaj.
O. No nie, no czemu, co? Come on, jak?
Jak
No nie, ale widać, oni cały czas respili się obok mnie, więc oni cały czas rzucali mnie i cały czas rzucali inną osobę, come on.
przegraliśmy.
Ale on, na bank mieli miliard tych.
Ale...
Na bank mieli miliard innych punktów.
Dawaj! Na zdjęciu chociaż żebyśmy byli!
Nie mogę być na zdjęciu, leżę tam.
Na zdjęciu! Au! Ja dostałem! Nie! Zasłonili mnie wszyscy! No nie!
Jestem, jestem po lewej, ten po lewej to ja! <laughs> Ale no powiem ci, gierka jest naprawdę przyjemna. Naprawdę przyjemna, jeśli chodzi o to.
I śmieszna. I śmieszna.
Śmieszne. <laughs> Ja się ogólnie zastanawiałem, czy nie zagrać z wspierającymi, na przykład, wiesz.
O!
Taka jeszcze chodziła mi myśl.
Można.
O, dobra, królika od razu.
Ja też. Nie, tutaj niech moc będzie ze mną.
Zaklepuję to i heja.
<laughs>
<clears throat> Niech moc będzie z tobą.
O, jeden.
O kurde. Biegniemy, Maciek, biegniemy, Maciek, biegniemy, Maciek!
O!
Biegnij! My w to jeszcze nie graliśmy.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Wow! Wybiłem!
To ja będę jak Ronaldinho do przodu po prostu.
Zablokowałem. O nie, co ja zrobiłem? Ja robię jakieś...
Wow, dostałem od pieska.
Dobra, wykopałem, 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 wykopałem.
Dobra, nice, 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 nice.
Dawaj, co ty robisz? Czemu leżysz na trawniku?
Bo mnie dostałem z liścia, wiesz? Tak składało się.
O, skopałem go! No, skopałem drugiego! Maciek, wybij! Dawaj do nas, dawaj, dawaj, dawaj! Nie!
Dobrze, dobrze zrobiłem, co ty mówisz?
Co dobrze? Jakbym skoczył tak jak chciałem, to bym wbił to do naszej bramy. O, dostałem w łeb.
No to było tak... <laughs> Dobra, udało się.
Oni mnie biją, ja już na ziemi leżę, oni mnie biją. Dobrze, Maciek, dobrze!
O! Ale dostałem z liścia, nie uda mi się dalej.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
<laughs> Kaczka nie, kaczka nie!
O nie! Nie! O, dobrze, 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 dobrze.
Dobra, wybiłem, wybiłem.
Dobra, ja tam nie biegnę, do tego narożnika, bo to nie ma sensu.
Dobra, ja będę dośrodkowywać. Tak, on wybije tu. A, <laughs> przepraszam, Baker.
Co wy w ogóle robicie? O kurde! Biegnę, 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 Maciek.
<laughs> Zobacz, jak biegnę.
No kurde!
A nie, głupi byłem, przepraszam, przepraszam.
No, <laughs> zabrałeś mi piłkę bardziej w stronę ich bramki. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie!
Nie, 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 nie!
Nie! Nie! Nie! Nie! No come on! No.
Dziura w ręce.
A wiesz, że to był kontratak z twojej akcji? No, no, no.
Wytnie się.
<laughs>
Zobacz, że ja prawie obroniłem, a ty? Co, dostałeś w głowę i nawet nie obroniłeś.
Ja nie zdążyłem, ja byłem za daleko tego.
Ale strzelał.
Kurde.
Dobra, ja podskakuję. Au! <laughs>
No nie, co on mnie z łba walnął?
No ja to byłem.
Co jest?
O, w podskoku uderzenie.
O no nie, no nie, no nie, Maciek, Maciek, nie! No i po nas.
Nie trafiają. No i patrz, no.
Nie, no nie wie, nie.
Nie, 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 nie. Mamy słabą drużynę. <laughs>
No. Jezu. A pies się rzuci... Gdzie ten pies biegł? Czemu biegł w ścianę?
Ja nie wiem. Chłop chyba, nie wiem, miał wyłączone ten sterowanie.
A ja też nie wiem.
Dobra, ja cofnę się do tyłu, ja nie będę biegł.
Dobrze wybiłem!
Dobrze!
Dostałem w łeb, ale wybiłem.
Ładnie poleciała. Dobrze.
<laughs> Słyszałem kaczkę, która dostała w łeb tylko.
Nie wiem, ktoś musi bronić, nie?
Wybiłem, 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 wybiłem.
Dobra, dobra, ja cofam na bramkę, cofam na bramkę. Dobra, ładnie, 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 ładnie.
O kurde, nie w tą stronę!
Biegnę, biegnę!
O kurde, co jest?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie dobiegnę, nie dobiegnę.
No czemu on nie robi tego rola?
No, dobrze, że nie trafił.
O, nie wybiłem, nie wybiłem, nie wybiłem, dawaj, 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 dawaj! O nie! Dawaj!
Dostałem, dostałem. Oj, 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 ciągnie mnie ktoś.
<laughs> Dawaj, wybijaj, dobrze!
Jest! Dobre, dobre wybicie, wybicie było dobre.
Dawaj! Gramy to!
Biegnę, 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 dośrodkowanie, pół! Uda się!
Dobra, wybiłem, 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 wybiłem.
<laughs> Pies mnie chce uderzyć! Piesek chce mnie uderzyć!
Dawaj, dawaj, dawaj. O nie!
Oj, przepraszam, przepraszam.
O, dostałem! Come on! Czy kaczka wybije? Co ta kaczka robi?
Co jest?
Nie, nie, nie!
Nie, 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 nie!
Nie wierzę w to, co się dzieje.
Biegnij na bramkę, ja biegnę na bramkę.
No i koniec.
Nie, udało mi się! Zobaczmy to na powtórce.
Zostaliśmy pokonani. Co ta kaczka zrobiła w ogóle? Ona przebiegła obok tej piłki.
Ta, tylko ja chcę zobaczyć, co ja też zrobiłem. Co się stało, że ja nie wybiłem tego?
Obok poleciała. Piłka była za ciężka po prostu.
Czekaj, wybiegnij poza scenę i wróć tu. Ła, uderzył mnie! <laughs> Leżę z gonem.
Trzymają mnie tam z tyłu, Maciek! Maciek, trzymają mnie z tyłu! Wybiegam. Siema.
Jestem! Jestem!
<laughs> Jesteśmy we dwójkę, nice!
Jestem!
Kozak.
Jest okej.
Pięknie, pięknie. Dobrze, play again. Potrzebujemy jeszcze jednego jakiegoś fajnego meczyku. Ja chyba mam ochotę na Beast Hockey, no, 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 no.
Beast Hockey. Ja tak samo.
Chociaż tam widzę jest Beat Up Bridge jeszcze.
No nie. Co oni wybierają?
I tak będzie, no trudno. Dobra.
Czyli będziemy się naparzać.
Tak, zostajemy na moście i musimy się zrzucać. To jest jakby najważniejsze w tym wszystkim.
<clears throat>
Ja ich tu tłukę wszystkich.
No, <clears throat> dostałem.
Dostałem też. No wynoszą mnie, Maciek!
Wy...
Maciek, wynoszą mnie!
<laughs>
Dobra, tego Gozi trzeba wywalić.
Jak go mogę przytrzymać?
No czemu mnie bijesz?
Dobra, trzymam go! Trzymam go! Trzymam! Oła, dostałem, dostałem, dostałem.
Czekaj, czekaj, bo on cię...
Dobra, nieważne.
On mnie też położyli, halo, co się dzieje?
O nie. Czekaj, trzeba wstać, trzeba wstać.
Maciek, wstawaj, wstawaj, pomóż mi!
Nie! Zostaw go!
Dobra, chodź do tamtych, bo oni nas tutaj będą tłuc cały czas.
Paczkę!
Dobra. Dawaj tego psiaka. No nie, co ty robisz?
Wyskoczyłem sam! <laughs> To było genialne.
No idź stąd, małpo!
Nie. Dobra, Krystian.
A!
Czy ja mogę banany rzucać? Mogę czymś rzucać? A mogę was rzucać! Mogę wam pomagać!
No czemu we mnie rzuciłeś? Ja małpę zrzucam właśnie! No nie, no i przez ciebie dostałem w łeb i mnie zrzuci małpa!
Przepraszam, w sumie nie pomyślałem.
Nie, no Maciek, come on! Ja myślałem, że my w jednym teamie gramy, a ty mi po nogi, bo...
<laughs> Powiem szczerze?
Ja małpę chciałem zrzucić.
Nie, ja przepraszam za tą akcję w ogóle. Nie, ja nie wiedziałem, że tam gdzie celownik mam, to po prostu, że to poleci.
Ajajaj.
O, piesek spadł, małpka spadła.
Małpka spadła, no.
<clears throat> I kaczuszka została.
Kaczuch został. O, problemy techniczne, ja też rzucam banana.
Banan! Nie, nie, proszę, nie, nie, nie!
Rzucam tam banana jemu! Rzuciłem mu banana, może się o niego przewróci. Jednak nie. Przewróci się chyba o niego.
No patrz, no nie mogę go... <laughs> On mnie próbuje uderzyć. <laughs>
Rzucam banana! Rzucam banana, dobrze! Dostał bananem!
Dobrze, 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 dobrze.
Wow! Ale go bananem ściągnąłem, mistrzu! O kurde!
Ja spadam.
Teraz kto pierwszy?
Kto wygra?
Nie mam pojęcia.
I nie.
Nie my.
No nie, jaki niesprawiedliwość.
Ach, ale ten gościu dostał tak pięknym bananem. Dawaj go.
Niesprawiedliwość to jest.
Maciek, no po prawej mówię, gościu jeden się ze mną tłucze, a ty gdzie pola? No i no gdzie ty jesteś, Maciek? Maciek, no... Nie, jak ja wypadnę, to twoja wina. No i znowu dostałem w brzuch.
<laughs>
Jezus. Gościu mnie wynosi. Dawaj, dawaj go, wywal go, wywal go. Dobrze.
I leć!
Nice, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> I dobrze!
Dobrze. O kurde, ja też jestem sfaulowany.
<laughs>
No wstawaj, wstawaj. Wstawaj już.
No czekaj, oła, oła, oła.
Dawaj, leży jeden, weź tego. Dobra, musimy tego drugiego. No kurde, plecami się bijemy.
<laughs> Oła, dostałem, ja dostałem jednak.
Ja uciekam stąd, bo tu jest dwóch psów.
<laughs> Dobrze, dobra.
O kurde.
Nie!
Dawaj tego psa. O, dostałem, dostałem, Maciek, prawa, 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 wynoszą mnie! Wynoszą mnie! No i po mnie.
Dostałem, ja dostałem, ja dostałem, ja dostałem, ja dostałem, ja dostałem.
Jezus.
Nie, nie, zostaw mnie! O, banan, nie, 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 nie!
Gdzie ty jesteś? Banana rzucam, banana rzucam! Dobra, dostali bananem. Nie wiem, czy tam któryś... A, jeden spadł banan. O, jest, masz problem, bo jest dwóch Właśnie, jest dwóch niebieskich.
Aaaa, ja sam się rzuciłem!
Nie wiem, czemu ich nie wyrzucasz, szczerze mówiąc, tylko ich tłuczę. Dobra, rzucam banana.
No właśnie też nie wiem. Ja...
Poleciał no, wypadł od razu na starcie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie mogę!
O, sami, sami, o.
O, co on robi? O, wygrał, wygrał, bo sami spadli, nie wierzę w to.
Lol, lol, wygrał, wygrał. Ta, ta. Kurde, ja nie wiem, czy...
Nie, nie.
Krystian, albo agresywnie, albo robimy powolutku i uciekamy i staramy się trzymać z dala od nich, czy jak?
Ja od razu kaczkę znokautowałem. Dawaj, trzeba kaczkę wywalić. Kaczkę trzeba wywalić.
Nie, nie mogę, wywalą mnie, wywalą mnie, wywali mnie, Paweł, no wywali mnie, no kurde.
Wstawaj! O, dostał, dostał jeden prądem.
O, dostałem prądem, dostałem, no wszyscy.
Wszyscy dostali prądem.
<laughs>
Aaaa! <laughs>
Jakie zamieszanie prądowe.
Dawaj, tą żółtą kaczkę trzeba wywalić.
A, goryl mnie wyrzuca, goryl mnie wyrzuca, goryl mnie wyrzuca.
O kurde. No idź stąd, kaczko. No, dawać tą kaczkę, no!
Ała, dostałem, wyrzuci mnie piesek, piesek mnie wyrzuci, nie. Dobra, nie, nie wyrzuci, nie wyrzuci, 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 nie!
No, wstawaj tą kaczką! Dobra. Dobra, jest, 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 wywaliłem. O, siema.
A, Krystian, ja spadam, dobra.
Dobra, jestem. Dawaj, kogoś tu faulujemy. Ci.
Dostałem, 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 Paweł, wyrzuci mnie, wyrzuci, nie, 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 nie wyrzuci, wyrzuci, nie wyrzuci, ała.
Widzę. Nie. Dobra, dostał, dostał.
Wyrzucaj go.
Jest, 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 jest. Dobra, dostał, wywal go, wywal go.
Nice, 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 nice.
O, zamroził mnie, zamroził mnie, bomba!
A, bomba, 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 bomba.
Wstawaj! Wstawaj! O, sam się wywalił! Dawaj, dawaj, ostatni został. Dobrze, dobrze, jest! Jest! Maciek!
Wygraliśmy? Wygraliśmy?
Wygraliśmy, wygraliśmy, bo ja przyszłem, a małpa sama się zrzuciła bombą.
Nice, nice, nice.
<laughs> Nie, lód dodał mi ciężaru.
Dobra.
Ale się wkopałem tu we wszystkich.
Trzymaj się. Trzymaj się, trzymaj się. <laughs>
Dobra.
No pies mnie uderzył! <laughs>
<laughs> Ja idę do góry.
Oła! No i wyleciałem. Trudno, trudno, trudno. Dobra, czy kamerę wrzucę, ja rzucę banana.
Ja, kurde, muszę się trzymać.
No patrz, minął.
<laughs> O, dostałem w łeb, co jest?
Czekaj, rzucę jeszcze raz. <laughs> Czekaj, czekaj, zaraz tutaj.
Jak mnie zrzucają perfidnie.
Ja tego goryla spróbuję rzucić.
O!
Ja tego goryla zrzucę.
Kurde, z wszystkich możliwych opcji ja spadłem.
Patrz.
Nie mogło w nikogo trafić, kurde.
Naprawdę spadłeś? A.
O kurde, ja nie widzę w ogóle stąd. Muszę obrócić się.
No ja zmieniłem kamerę trochę.
Dobra. O kurde. Ja temu niebieskiemu rzucam. O kurde, nie dostał.
<laughs> Żółtemu trzeba, bo mają dwie wygrane.
Nawet mógłby go walnąć, on by go wybił teraz mocno. O, właśnie, właśnie, właśnie. O!
Żółtego, żółtego.
To było bliskie, prawie sam spadł. Chwila, ale które... Musimy żółtego zrzucić, no tak. O, no i koniec, koniec.
Tak, żółtego. Nie!
Koniec!
<clears throat> No ja.
Koniec rozgrywki, 3 gwiazdeczki. Ale dobrze walczyliśmy, dobrze nam szło.
Ale jedna wygrana.
O, <laughs> jaki cool.
Okej.
O dobra, teraz walczymy o miejsce. Dawaj, dawaj! Siema. O, jestem!
<laughs> No jednak mnie nie ma, no nie ma mnie.
<laughs> Na samym dwóch wojskowych na starcie, a ta kaczka takie... <laughs> Co się dzieje?
Ona tak kwa, kwa, kwa.
Cudowna jest ta gra, cudowna.
<laughs>